Cześć, chcę Ci coś opowiedzieć. Ku przestrodze opowiem Ci moją historię na temat zakupu motocykla marki Honda i rozczarowującej jakości obsługi.
Będzie pan zadowolony!
Stwierdziłem, że jest możliwość i bardziej uniwersalnym motocyklem będzie <laughs> jednak Afryka na takie moje wyjazdy. I postanowiłem kupić motocykl. Problem był wówczas z dostępnością tych motocykli, bo wszyscy twierdzili, że się wspaniale sprzedają. No i dealer twierdził, że mogę sobie zamówić i będę miał do odbioru w marcu przyszłego roku. Więc pół roku czekania to mi się nie chciało. Znalazłem dealera, który miał dostępny motocykl od ręki, to się ucieszyłem i zamówiłem. Oczywiście zakup przebiegał bardzo bezproblemowo. Wszystko zostało załatwione zdalnie, bo <laughs> dealera, który znalazłem, jest około trzysta kilometrów od mojego miejsca zamieszkania, w zależności jaką drogę wybrać. Dlatego zakup, przysłanie papierów, rejestracja późniejsza, wszystko się odbyło bardzo sprawnie, zdalnie. Pojechałem z gotową już tablicą rejestracyjną tylko po odbiór motocykla. Na miejscu przy odbiorze, cóż, wiesz jak to jest, ekscytacja. Człowiek wszystkiego nie zauważa lub na wszystkim się nie zna w danym momencie. Dlatego wyjechałem motocyklem szczęśliwy i zadowolony. Co motocykl powinien mieć, a czego nie mieć? Pierwsze spójrz tutaj. Otóż ta kropka to jest po prostu uszkodzenie pokrywy od akumulatora, która równocześnie jest skrzynką na narzędzia. Jakiś ciućmok włożył tam krzywo narzędzia, zamknął na żywca, no i narzędzie wypchnęło, uszkadzając plastik. Nie zauważyłem tego w pierwszej chwili, aczkolwiek przy odbiorze to było. Przy odbiorze to było i tu jest inne ujęcie. Jak widać, że to było. Tak jak mówię, nie zauważyłem tego w pierwszej chwili, myślałem, że to kropka serwisowa może. Nie widziałem tego. Drugim mankamentem, otóż tu powinno być oparcie dla pasażera. Oparcie, jak widzisz, nie ma. Jednak przy odbiorze było. Jak widać na tym filmie, sprzedawca już coś wiedział, że z oparciem jest nie tak, bo je poprawiał.
Już sprzedawca wiedział, że jest coś nie tak, bo oparcie poprawiał. Przyjechałem do domu, <laughs> oparcia nie było, odpadło gdzieś po drodze, bo kiepsko przykleili. Okej, to są te dwie rzeczy. Do tego jeszcze jedna rzecz, mianowicie A T A S ma w menu możliwość włączenia trybu serwisowego i sprawdzenia świateł. A T A S ma tutaj światła do doświetlania zakrętów. Światła, które zakładałem, że będą działać, dopiero po przyjechaniu do domu, po poklikaniu w menu okazało się, że jednak nie działają w pełni, gdyż jedno światło nie działa. Cóż, mając to wszystko na uwadze, czyli te trzy usterki, czyli uszkodzona pokrywa akumulatora, zgubione oparcie i niedziałające światła, zgłosiłem się do dealera z nadzieją, że załatwimy to sprawnie, przede wszystkim zdalnie, tak, bo wystarczyłoby, żeby wysłał mi nową pokrywę do akumulatora, oparcie ze światłami, może ktoś inny mi naprawi. Co się okazało, dealer się nie poczuwa do naprawy, co więcej ma protokół, że przy odbiorze wszystko było w porządku. To jest pierwsza przestroga dla Ciebie. Nie podpisuj protokołu, póki wszystkiego nie sprawdzisz. <laughs> Druga przestroga, może warto ściągnąć sobie wcześniej instrukcję obsługi i sprawdzić wszystkie rzeczy, które możesz sprawdzić na miejscu w motocyklu, żeby nie było tak jak z tym moim światłem. Ponieważ to wyjdzie później w trakcie, no i mogą wyjść problemy. Ale nic to. Stwierdziłem, że okej, dealerze, nie chcesz, nie poczuwasz się, to nie. Co zrobiłem? Napisałem do centrali, do Hondy, zakładając, że jednak dbają o komfort swoich użytkowników i zaufanie klientów. Cóż, w odpowiedzi dostałem coś bardzo rozczarowującego, zresztą oceń samemu. Jak widzisz, opisałem sytuację, że salon nie chciał mi tego naprawić. Inny salon, w którym byłem na pierwszym przeglądzie, powiedział, że światła to mogę za dwa miesiące przyjechać, może się tym zajmą. Oparciem się nie zajmą, więc zakładałem, że tak jak w pracy, ktoś się z tobą nie może dogadać, zgłasza sprawę twojemu przełożonemu, kierownikowi i on interweniuje i ci pomoże załatwić sprawę. Tak samo tu zakładam, że Honda sama wybiera dealerów, certyfikuje ich, dostają w końcu oni odznakę, że są A S O. Więc myślałem, że Honda będzie miała na jakiś wpływ i powie, pomóż dealerze temu klientowi. A tuż nie, co Honda powiedziała, wypchaj się, możesz się samemu przepychać z tym niedobrym dealerem. Po dwóch miesiącach od zakupu i przepychankami z dealerem wreszcie podarowałem mu skrzynkę z narzędziami. Powiedziałem, żeby mi wysłał tylko oparcie, które sam sobie przykleję. Wiesz co? I dopiero wczoraj, po ponad trzech tygodniach, oparcie do mnie dotarło, żebym sobie samemu przykleił. Skrzynka z narzędziami. Cóż, zostało mi jedynie naprawić światła doświetlania zakrętów. Mam nadzieję, że to pójdzie dość sprawnie i zrobi to każdy inny dealer, choć też mam wątpliwości. A S O, w którym byłem przy, na pierwszą wymianę oleju, pierwszy przegląd, zrobiło, uszkodziło śrubę od osłony silnika. Śruba o tyle jest istotna, że przy wymianie oleju trzeba się dostać do filtra oleju, więc trzeba za każdym razem ściągać tą osłonę. Zamówiłem nową śrubę.
jedenaście czy piętnaście złotych tydzień czekania. Trudno. Po wkręceniu nowej śruby okazało się, że również się uszkadza, czyli krótko mówiąc gwint jest zepsuty. Są dwie opcje. Albo A S O uszkodziło, no albo jednak Japończyk w japońskiej fabryce zepsuł śrubę, zepsuł gwint. Więc cóż, jakość sama motocykla Honda no jest ok, chociaż jak rozmawiam z mechanikami, to spadła, ale jakość obsługi, krótko mówiąc, jest słaba, więc niestety przestroga, musisz wszystko sprawdzać, nie podpisywać protokołów przed odbiorem, a najlepiej jeszcze przeczytaj instrukcję obsługi i stań się specjalistą motocykla, który chcesz kupić, żebyś był w stanie sprawdzić więcej niż wiedzą w A S O, a żeby się później nie bujać z problemami. To jest taka moja przestroga dla Ciebie. Co do samego też A S O, tak jak rozczarowało mnie wsparcie Hondy, a właściwie jego brak przy wyjaśnieniu problemu z dealerem, tak samo rozczarowuje mnie poziom A S O. To jest nie pierwszy raz, kiedy mam problemy w A S O, że coś wyjeżdżam od nich, jest zepsute, nie działa, muszę wracać albo i nie wracać, bo się nie poczuwają. Więc tu też jakość uważam, że spada. Ciekawe. Honda źle dobiera dealerów, nie umie ich certyfikować, czy też po prostu ma tak wyśrubowane warunki, że dealerzy i autoryzowane stacje obsługi nie dają rady, ponieważ jak spojrzysz na mapę i rozmawiałem z mechanikami pracującymi w A S O, mówią, że jest coraz mniej tych A S O Hondy i ludzie, w sensie firmy, rezygnują ze współpracy z nimi, więc to też musi o czymś świadczyć. Temat samego motocykla się nie wypowiadam, ponieważ mimo wszystko jest to bardzo dobry motocykl i w internecie jest pełno jego opinii, więc ja jeszcze ze swoją się wstrzymam. Na pewno przez mój wzrost wymagają tutaj korekty pewne rzeczy typu kierownica czy kanapa, ale to tylko tyle. W komentarzu napisz proszę, czy masz podobne problemy, odczucia. Jeżeli Cię <laughs> interesuje ciąg dalszy, również to napisz w komentarzu. Śledź Facebooka, ponieważ tam będę się na bieżąco starał dzielić problemami i spostrzeżeniami Hondy. A tymczasem na razie dzięki. Zjeżdżam. Widzimy się za jakiś czas. I tak w kółko.